Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk M cztery A jeden S Płomień Hantico. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego listopada.
Do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, na G four Skinsa wjechały nowe limitowane skrzyneczki, trzy sztuki. Mm, Dzisiaj będziemy próbować zrobić kostkę z najtańszej skrzyneczki, mm, Retro Assault. No tutaj widzimy, e, do czego ta sk-, w ogóle skrzyneczka nawiązuje. No C S jeden sześć, ta koska, kurcze, mm, te skiny, mm, nasze skiny w sumie, no można tak to nazwać, no nie? Mm, Tutaj terrorysty i, i antyterrorysty, tarcza, mm, znana z tego C S a. Mm, Więc tak, mm, tak wygląda w sumie ta skrzyneczka. E, tak wyglądają w sumie skiny, no sześćdziesiąt dwa procent jest na to, że wypadnie, mm, właśnie ten five seven i reszta jest na spoko skiny, czyli to jest w sumie skrzyneczka taka, mm, nowa tylko jednej straty. W sumie tak by się kwalifikowała po prostu pod tą, e, kategorię. Więc otwieramy, e, zobaczymy, co ciekawego uda się nam zdobyć. Jako najnowszy skin mamy Famasa, czekajcie, muszę sobie to mm, zapamiętać, że mamy Famasa jako najnowszy skin. Ok, wszystko wiadomo. Mm, skiny, które będą, słuchajcie, poniżej wartości, mm, samej skrzyneczki będą sprzedawane. Mm, no bo tak, tak jest mi najwygodniej po prostu robić. O, no i tutaj no pięćdziesiąt sześć groszy więcej, no ale już zostaje. Mm, w sumie zostają wszystkie skiny oprócz tego five seven. Jeśli nie wypada five seven, mm, no to znaczy po prostu dany skin z nami zostaje. Na starcie mieliśmy dwieście sześćdziesiąt złotych. No i z, na, z tego będziemy próbować sobie zrobić jakąś ciekawszą kosę, no, a właściwie skrzynię. No dobra, no i na razie same, no same ciekawe skiny mi lecą. E, skrzynię z kosą, czyli pięćset osiemdziesiąt złotych, pięćset sześćdziesiąt dwa. Coś takiego kosztuje właśnie skrzyneczka z koską. W tej skrzyni ogólnie też są szanse, żeby zdobyć koskę bezpośrednio z samej skrzyneczki. Jak najbardziej taka możliwość jest. Nie jest to proste. O, czekajcie, ten kałaszek chyba będzie naprawdę niezły. Chyba że jakiś słaby stan. Nie no, nie ze względu na to, że to jest Battle Skirt, ale wydaje mi się, że on w fajnym stanie, to jest tylko Battle Skirt. Okej, nie ma innego stanu tego skina w tej skrzyneczce. Drugi five seven e, utrafiony w dzisiejszym odcinku. Jak na razie najmocniejszy skin wart jest dwadzieścia pięć złotych. No o kurde, no i digielek, gdzie on jest? No jest dosyć wysoko, siedemdziesiąt dwa złote. Warty jest taki digielek, więc też naprawdę byłby konkretny trafik. Pierwszy raz gloczek, gdzie jesteś gloczku? Nie jest jakoś mega wysoko, więc to będzie dwa... dwieście dwanaście złotych. Dobra, dobra, czekajcie, coś mi tu nie gra. Coś mi tutaj nie gra. Gdzie jest gloczek? Jestem ślep. Tutaj jest ten gloczek, okej. Dobra, nie widziałem, mamy gloczka wartego dwieście dwanaście złotych. Jest to mega, mega potężny traf, który miesza totalnie w dzisiejszym odcinku, nie ma co się oszukiwać.
bo naprawdę on wiele wprowadził. Bez tego Glocka byśmy mieli naprawdę dosyć średni odcinek. No a w tym wypadku, no tutaj już naprawdę zrobiło się mega, mega ciekawie, a przed sobą mamy, moi drodzy, jeszcze cztery skrzyneczki, więc może być jeszcze, jeszcze ciekawiej. Na przykład trafiając kałaszka Jaguara, nie no, niestety nie mamy pięć siedem. Kurde, nie spodziewałem się takiej ceny tego Glocka. Nie widziałem go, że on jest tak wysoko. No proszę, nie pięć siedem, no ostatnie skrzyneczki, ostatnie dwie, nie rzucamy pięć siedem, ok? G cztery Skins, tak się dogadajmy, że nie będzie pięć siedem, no i tutaj ostatnia skrzynia, no zobaczymy, że jest ten pięć siedem, czy jednak nie, no prosimy bardzo, no w ostatniej, już bez pięć siedem, drogi G cztery, no jest pięć siedem, niestety jest pięć siedem, po mega konkretnym dropie mieliśmy wysyp pięć siedem, więc nie wiem w sumie, jak wygląda sytuacja w dzisiejszym odcinku. No w sumie w tej chwili się dowiemy. E, zdobyliśmy łącznie sześć ciekawych skinów. No i najbardziej ciekawym oczywiście skinem jest ten Gloczek Gamma Doppler Battle Scarred, którego właśnie zdobyliśmy. Sprzedajemy te wszystkie skiny. Zobaczymy, jaki będzie nasz budżet.
Żeby wygrać, PaySafe Card napisz, jaka jest twoja ulubiona gra i liczbę od jednego do pięciu.
Jest to, słuchajcie, trzysta dwadzieścia dwa złote, więc naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Więc będziemy teraz dążyć do samej skrzyneczki z kosą. Spróbujemy otworzyć jeszcze tą skrzyneczkę za stóweczkę z tych limitowanych nowych skrzyneczek. Pamiętajcie o użyciu kodu, jeśli klikniecie doładuj, no to i wpisujecie kod WOWKA. Jest to najlepszy kodzik na G cztery Skinsie, który wam daje pięć procent więcej przy doładowaniu skrzyneczkę Milspec. Macie wiele metod płatności, z których można sobie korzystać. Dostajecie też klejnoty aktualnie przy wpłatach, więc to super opcja. E, w ogóle e, ze stronki można korzystać od osiemnastego roku życia, takie przypomnienie. No i zobaczmy, e, co tutaj się dzieje. Golden Offensive, skrzyneczka, e, więc tutaj jest kosek zdecydowanie więcej, jest ta W P Asimov, naprawdę wysyp mega konkretnych skinów, to muszę powiedzieć. No już to nie jest skrzyneczka typowo tylko jedna strata, tylko to jest zupełnie inny rodzaj skrzyneczki. Co ciekawe, wszystkie skiny występują tylko w jednym stanie. Nie ma chyba takiego skina, żeby tutaj w dwu-, no tak, słuchajcie, to bardzo ciekawa skrzyneczka ze względu na to, że każdy skin występuje tylko w pojedynczej wersji. Nie ma tutaj innych stanów danych skinów. Otwieramy taką jedną skrzyneczkę, jeśli pójdzie fajnie, otworzymy więcej, jeśli nie, to sobie po prostu odpuszczamy. Taki minimalny test, że tak to nazwę, tej skrzyneczki Golden Offensive, ponieważ jest to nowa skrzyneczka. Czekajcie, czerwony skinek, jestem ślepy, czy ten skin nie jest zbyt ciekawy. dwieście pięć złotych, Skrzynia za sto. Dobra, jednak jest ciekawie. Czemu ja przeło... Nie, dobra, ten skin w sumie jest dosyć nisko, bo tu jest bardzo dużo tych ciekawych skinów. Dobra, super. Do tej skrzyneczki z kosą mamy naprawdę mega, mega blisko. Jeśli teraz ta skrzyneczka rzuci równie dobrze, nie, to jeszcze minimalnie chyba przybrakuje, jeszcze minimalnie wtedy przybrakuje do kosy, no ale wtedy też jakiegoś jednego kontrola strzelamy, no i kończymy odcinek sukcesem, kurczę, mega prosta sprawa, wystarczy, że teraz jakiś bardzo fajny skin wypadnie z skrzyni Golden Offensive, rzuciła super, więc dajemy jeszcze jedną szansę, no i Disco Tech to raczej nie jest jakiś mocarny skin, wart jest jedynie dwanaście złotych, dobra, raz rzuciła bardzo fajnie, raz nie. Skrzynia za trzysta dwadzieścia złotych, kurde, czy ja chcę to przetestować? Czy ja chcę nadwyrężyć cały odcinek? Nie, no dobra, nie, no bo ten skin może wypaść wart cztery złote, więc to może zrujnować nam cały odcinek, więc na pewno nie w tym momencie. My tutaj naprawdę dosyć blisko koski się znajdujemy, więc trzeba stoczyć jakąś bitewkę, która, wiecie, pozwoliłaby nam zdobyć koskę. Jakieś droższe skrzyneczki, takie powyżej, myślę, że... Ej, limitowane skrzynie dostępne są na bitwach. Więc wiemy, co mamy robić. Pięć skrzyneczek, więcej dajmy. osiem, o, osiem skrzyneczek, trzech graczy, tworzymy pierwszą bitwę z limitowanych skrzynek. Ja w ogóle mam taki plan chyba, żeby poświęcić, a raczej postawić wszystko na skrzyneczkę Retro Assault w dzisiejszym odcinku, czyli stoczyć tą bitwę i kolejną właśnie tylko z tą skrzynią, więc jeśli ona po prostu się postara, no to zdobędzie nam kosę. Jeśli nie, to nie. Lecimy. Wypełniamy tą bitwę i stawiamy wszystko na skrzyneczkę Retro Assault, czyli skrzynia, która może odmienić los dzisiejszego odcinka. Miejmy nadzieję, że tutaj również wyleci gloczek i wtedy myślę, że robota bez problemu jest zrobiona. Yy, może nie jedno, czekajcie, jedno bitwo? Mogłoby tak być, mogłoby tak być. Dwa gloczki wystarczą, żeby tutaj po tej jednej bitwie odcinek był już sukcesem i byśmy poszli otwierać właśnie skrzynię z kosą bez otwierania już kolejnych skrzyneczek. Byłoby to naprawdę super. Oj, niestety bardzo dużo five sevenów nam leci, więc to jest naprawdę dosyć spory problem. Kolejne five seveny, skrzynek zostało cztery. No ja naprawdę mam nadzieję, że skrzyneczka jeszcze raz zacz... O, Glock Water Elemental, ale tutaj Uspik będzie pewnie lepszy. No właśnie. Na razie bez jakichś mega konkretnych skinów. Jest Atomic Halo. Oj, sto siedemdziesiąt. Od kiedy Atomic Halo jest tyle warty? Mamy naprawdę mocny, konkretny skin, który mega namieszał w tej bitwie. Ten skin naprawdę mega namieszał w tej bitwie. Zdobywamy dwadzieścia cztery skiny w tej bitwie o wartości, słuchajcie, czterystu dwóch złotych.
Mm, A wiecie, co to oznacza? Chyba wiecie. Mm, e, czekajcie, dwadzieścia cztery skiny sprzedajemy, czyli równo dwie strony skinów lecą na sprzedaż, bo jest dwanaście na stronie, czyli zaznacz, sprzedaj, zaznacz, sprzedaj. No i w tym momencie mamy pięćset osiemdziesiąt dwa złote, mm, czyli wartość bez problemu chyba skrzyneczki z kosą, tak czy nie? Tak jest, pięćset sześćdziesiąt złotych to jest wartość skrzyni z kosą. Dzisiejszy odcinek jest sukcesem, moi drodzy. Zobaczymy tylko, mm, jaka koska będzie i plus to, co nam zostaje, jeszcze idzie na jakoś, wiecie, maksymalną bitwę. Myślę, że tam jedna skrzyneczka, cztery osoby i próbujemy na przykład działać dalej z koską, jeśli coś takiego by udało się zwyciężyć. No tutaj macie koski, wiadomo, jakie wypadają po prostu w tej skrzyneczce, więc bez zbędnego gadania zaczynamy, klikamy zielony guzik i sprawdzamy, jaką kosę zdobywamy w dzisiejszym odcinku. Jest to no Survival Night byłby naprawdę dużo, dużo lepszy, ale są to Shadow Daggersy, Boreal Forest, Minimal Wear warte trzysta dziewięćdziesiąt jeden złotych. Zostaje jeszcze nam dwadzieścia dwa złote, które zostanie wykorzystane na bitwę maksymalną. Szukamy skrzyneczki, która będzie, będzie coś za dwadzieścia dwa złote, czy nie? dwadzieścia jeden, jest dwadzieścia dwa, ok, mamy skrzyneczkę Move like a boss, więc klikamy cztery osoby, stwórz bitwę. No to jest jeszcze taka dodatkowa szansa na zdobycie koski. Jeśli coś takiego byśmy zwyciężyli, no to walczymy o kolejną, no nie? Drugą sztukę. Byłoby to na pewno fajna opcja, chociaż odcinek już jest sukcesem, więc ja jestem jak najbardziej zadowolony. To jest tylko dodatkowa taka bitewka. Wypełniamy ją botami, żebyśmy jakoś mega długo nie czekali, bo jeśli przegramy, to nie ma po co po prostu. No jeśli wygramy, no to gramy dalej, kurczę. I idziemy po prostu zdobyć kolejną kostkę. Więc poczekajmy, zobaczmy, co tutaj nam wypadnie. Czy będzie to najlepszy skin ze wszystkich? Niestety nie jest. Niestety nie jest. Więc drugiej kostki w dzisiejszym odcinku nie zdobędziemy, ale jedną mamy, więc jest naprawdę super. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.